How can I get back to you?
Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was na małe wejście do BIOSu. Przede wszystkim chcę pokazać Wam nowy nabytek. Mam nowy dysk. Odzyskałem go w końcu. Tylko jest mały problem, że dysk ma, jakby Wam powiedzieć, uszkodzony jeden z back sektorów. Dokładnie zaraz Wam pokażę jaki. Jest to możliwe wyłączenie w systemie. Jest to HDD S.M.A.R.T Complete. Jest to funkcja, która umożliwia po prostu wyłączenie tego. No i po prostu dysk od razu Wam ruszy. Co jeszcze się zmieniło? Praktycznie nic. Jeszcze Wam pokażę moją temperaturę na procesorze, o ile znajdę. A tu to muszę zrobić. No, nie, na zero, na zero errors. Tutaj nie. PC Harm. Temperatura teraz mam około 39 stopni na procesorze, w komputerze mam trochę mniej, 35. Wyłączone wszystkie jakieś kontrolery związane z szybkością wiatraka. Mam to wyłączone, to jest możliwość włączenia, żeby mógł sam sobie zrobić, mógł sam, jakby wam powiedzieć, kontrolować na auto. I system Smart Fan Control. Też można to włączyć, bo na razie to ograniczone, nie, więc zużycie prądu się zmieni. Oczywiście save and save exit setup, czyli zapisać i wszystko w porządeczku. Zatrzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie. Do usłyszenia, pa.